Cześć, a tematem tego odcinka będzie jedna z moich najbardziej ulubionych wód mineralnych. Mowa tutaj o wodzie niegazowanej Żywiec Zdrój. Tu jak sami widzicie, jest to woda właśnie niegazowana, którą zakupicie w sklepie za około dwa czterdzieści. Mniej więcej za tyle udało mi się właśnie zakupić wodę Żywiec Zdrój w sklepie spożywczym. Natomiast jeżeli chodzi generalnie o zastosowanie wody mineralnej, tutaj warto wiedzieć o tym, że zdrowy człowiek powinien pić około półtora do dwóch litrów wody, dlatego ja też sobie właśnie od czasu do czasu zakupuję taką wodę półtora litrową Żywiec Zdrój. Jeżeli chodzi generalnie o tę wodę, tutaj warto sobie zawsze przed zakupem jakiejkolwiek wody przejrzeć składniki, które znajdują się właśnie w takim produkcie. Tutaj macie właśnie wymienione różne, różną sumę składników mineralnych, która właśnie znajduje się w tym, w takiej wodzie. I jak sami widzicie, jest tutaj często magnez, wapń, sód, tak? I wiele, wiele innych jeszcze takich składników możecie znaleźć w wodzie. Jeżeli chodzi o inne kwestie, tutaj warto wiedzieć o tym, że jest to woda stosunkowo, stosunkowo niedroga, no i stosunkowo właśnie fajna, jeżeli chodzi właśnie o, o sam smak tej wody. Ja powiem szczerze, nieraz właśnie piłem tę wodę, no i jakoś najbardziej mi rzeczywiście ona odpowiada. Natomiast jeszcze sobie na żywo, że tak powiem, spróbujemy tej wody. Ja sobie ją odkręcę i przeleję troszkę sobie właśnie do szklanki, żebyście też zobaczyli, jak to wszystko prezentuje się po przelaniu. W ten sposób taka woda się prezentuje. Generalnie spróbujemy sobie jeszcze oczywiście smak. No i powiem szczerze, bardzo fajna, nie bez powodu też właśnie kupuję ją od dłuższego czasu. Generalnie na ile bym ocenił taką wodę za całokształt, myślę, że tutaj wystawiłbym notę dziewięć na dziesięć. Bardzo fajna, stosunek ceny do jakości również na wysokim poziomie. Zawiera również szereg ciekawych właśnie składników. Do tego jest to woda półtora litrowa, zatem mi osobiście ona wystarcza czy na trening, czy po prostu gdzieś tam do, do zwyczajnie do, do życia na co dzień, gdzieś tam po prostu do szklanki sobie Od czasu do czasu taką wodę naleję, trzymam ją na biurku, wtedy po prostu mam fajnie, bo po prostu nie muszę gdzieś tam za każdym razem iść i robić sobie gdzieś tam herbatę czy kawę, tylko wtedy sobie po prostu biorę taką wodę półtora litrową i nalewam sobie do szklaneczki, co również oczywiście polecam i Wam, zwłaszcza jeżeli gdzieś tam na co dzień pijaliście czy kawę, czy herbatę. Ja myślę, że tutaj warto jak najbardziej przerzucić się na wodę. No i tutaj woda Żywiec Zdrój niegazowana będzie zapewne bardzo dobrym wyborem. A zatem ode mnie jak najbardziej rekomendacja tego produktu. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto kupić, no to myślę, że jak najbardziej warto. Polecam. Myślę, że tutaj z dostępnością tego produktu nie powinno być większego problemu. Woda dość popularna, no i generalnie w różnych sklepach zapewne ją znajdziecie. A zatem tak to wszystko prezentuje się w kwestii wody niegazowanej Żywiec Zdrój. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem i do napisania w komentarzu, czy Wy również lubicie właśnie tę konkretną wodę, czy może macie jakieś tam inne preferencje. A póki co to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.